Don't just do something. Be there. To jeden z moich ulubionych cytatów z Marshalla Rosenberga. Nie rób czegoś po prostu. Bądź. Wielu z nas jest tak przyzwyczajona do tego, że mamy wartość albo wnosimy coś, co ma sens tylko wtedy, kiedy robimy, że również kiedy myślimy o empatii, kojarzy się to nam z robieniem czegoś. W kręgach porozumienia spotykam się z takim określeniem jak dawać komuś empatię, tak jakby można było komuś coś dać właśnie w taki sposób. Dla mnie empatia bardziej dotyczy tego, w jaki sposób jesteśmy z drugim człowiekiem. To empatyczna obecność. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o czterech elementach empatii, o których mówił Marshall. I w tych czterech elementach tylko jeden z nich dotyczy słów. Ponieważ empatia to nigdy nie są słowa. Możemy mieć idealne słowa, ale kiedy nie mamy serca we właściwym miejscu, w danym momencie nawet, gotowości, miejsca, zasobów, żeby usłyszeć i zrozumieć drugiego człowieka, to całe to empatyczne słuchanie czy dawanie empatii po prostu nie zadziała. Pierwszym elementem jest intencja. Naszą intencją, kiedy empatycznie towarzyszymy drugiej osobie, jest bycie, skupienie się, czy też kontakt na tym, co jest żywego w tej osobie. Co się tam u niej dzieje. I teraz, kiedy myślę, co jest żywego, to dotyczy nie tylko potrzeb, o których dużo już mówiliśmy, ale w pierwszej kolejności, w pierwszym rzędzie dotyczy to uczuć. Bo w jaki sposób rozpoznajemy, że coś nas porusza, że coś nas dotyka? Wtedy, kiedy czujemy. Dlatego w porozumieniu, kiedy mówimy o tym, czego doświadczamy, to mówimy o naszych uczuciach i o tym, że wskazują one na nasze potrzeby. Bo kiedy nasze potrzeby są zaspokojone, to czujemy się dobrze. Tych uczuć jest znacznie więcej, jest ich cała lista. A kiedy są niezaspokojone, to dotykają nas nieprzyjemne uczucia. Więc wracając do intencji. Naszą intencją jest to, żeby skupić się na tym, co jest żywego, czego doświadcza drugi człowiek.
Drugim elementem jest obecność. To ten cytat, z którym zaczęłam dzisiejsze nagranie. Nie rób czegoś, po prostu bądź. Nasze pełne uwagi skupienie na drugim człowieku. sto procent uwagi. Bez historii, pomysłów, rad czy rozwiązań. Po prostu jestem. Jestem z tobą, widzę cię. Trzecim elementem jest to, na czym skupiamy swoją uwagę. W porozumieniu swoją uwagę skupiamy właśnie na uczuciach i potrzebach danej osoby. I cokolwiek dany człowiek mówi, bez względu na to, czy się z tym zgadzamy, czy też nie, nasłuchujemy. Jakie uczucia temu towarzyszą? Czy to jest ból, smutek, rozczarowanie, niepewność, pogubienie, a może radość, ulga, wdzięczność, ekscytacja? I o jakich potrzebach mówią te uczucia? Czy druga osoba potrzebuje zrozumienia? Może wsparcia? Może nawet znalezienia rozwiązania? Może kontaktu? Może jasności? Jest taki charakterystyczny moment, kiedy dany człowiek odkrywa, o co mu tak naprawdę chodzi i bierze głęboki oddech. Okej, mam to. To jest to. Pamiętam, jak kiedyś, kiedy uczyłam się porozumienia, praktykowałam w dwójce empatycznej z bardziej doświadczonym człowiekiem, który... I mieliśmy piętnaście minut, ja go miałam słuchać. I on najpierw opowiadał o czymś, co było dla niego jakoś trudne czy bolesne. Opowiadał, opowiadał, ja po prostu słuchałam. Co jakiś czas próbowałam nazwać, co to za potrzeba może się kryć w tym, co on mówi. I w którymś momencie skończył. Zamilkł. I zastanawiałam się, co zrobić, bo nadal mieliśmy czas, piętnaście minut nie upłynęło, ale nie za bardzo wiedziałam, co powiedzieć, więc po prostu siedziałam w ciszy. I po chwili on zaczął mówić znowu. Ale tak jakby znalazł zupełnie inną warstwę, zupełnie inny poziom. I znowu mówił, i mówił, i mówił. I co jakiś czas się odzywałam, ale miałam poczucie, że nie to było najważniejsze. I znowu zamilkł.
Tutaj już miałam więcej cierpliwości i czekałam chwilę w ciszy. A pod nim jakby rozstąpiła się zapadnia i wylądował jeszcze głębiej. I zaczął jeszcze głębiej przyglądać się tej sytuacji i swoim potrzebom. I w końcu nadeszło to głębokie westchnienie ulgi. Tak, okej, to o to mi chodzi. Czyli mówiłam o intencji, skupieniu się na tym, co jest żywe dla drugiej osoby, o obecności, o naszej uwadze, która wędruje do tego, co drugi człowiek czuje i co jest dla niego ważne, czego potrzebuje. I dopiero wtedy, dopiero na samym końcu pojawiają się słowa. I teraz słów możecie używać w dwóch sytuacjach. Albo wtedy, kiedy chcecie mieć pewność, że rozumiecie, co się dzieje u drugiej osoby, że jesteście z nią w kontakcie i wtedy możecie sprawdzić, słuchaj, czy jak o tym mówisz, to chodzi ci o to, że jesteś smutna i chciałabyś mieć więcej kontaktu? Czy chodzi o to, że mm, jesteś po prostu zmęczona i chciałabyś, żeby było łatwiej? Może być też tak, że to druga osoba nie czuje się dobrze z ciszą i wtedy to nasze zgadywanie, nazywanie pomaga jej zaufać, że jesteśmy z nią, że słuchamy. I do takiej praktyki zapraszam Was przez te wakacje, żebyście słuchali drugiej osoby z pełną uwagą, a potem pozwalali sobie doświadczać tego rodzaju słuchania. I zobaczyli, jakie to jest doświadczenie. Dobrego dnia.